Chcesz podróżować i studiować? Czego nie wiesz o Erazmusie? Jak długo mogę uczestniczyć w programie Erazmus? W ramach programu Erazmus Plus można wziąć udział w kilku wymianach, zarówno w charakterze studenta, jak i stażysty. Jednak łączny okres pobytu za granicą, obejmujący okresy studiów za granicą, nie może przekroczyć 12 miesięcy w jednym cyklu studiów. Czy istnieje limit czasu na wyjazd? Tak. Można wyjechać na studia dwa razy. Raz na studiach licencjackich i raz na studiach magisterskich. Czy program Erazmus jest płatny? Czy też są jakieś dostępne stypendia lub wsparcie finansowe? Na szczęście cała inicjatywa jest zupełnie darmowa. Nie ma żadnych opłat wstępnych ani składek. Biura Erazmusa pomagają nam też zupełnie za free, dlatego kochajcie cierpliwość swoich pań z biura. Jakiego wsparcia finansowego może się spodziewać student? 670 euro na każdy miesiąc pobytu to wysokość stypendium. Stypendium Erazmus Plus jest z założenia tylko dofinansowaniem kosztów związanych z podróżą i pobytem za granicą. Student przeznacza swoje stypendium na pokrycie części kosztów zakwaterowania, utrzymania i innych wydatków związanych z pobytem w innym kraju. Wyjedź i studiuj z WSBINOZ. Jeśli masz jakieś pytania, zadaj je w komentarzu.